Cześć, dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o przerzutniku typu D. Jest to przerzutnik synchroniczny, czyli tu jest jego sygnał zegarowy i jest on sterowany jednym wejściem oznaczonym tutaj jako D. Ten przerzutnik ma za zadanie przepisać stan z wejścia, ale z opóźnieniem. Tak jak możemy zobaczyć, jeżeli na wejściu podamy zero, na wyjściu też otrzymamy zero. Jeżeli podamy jedynkę, na wyjściu też otrzymamy jedynkę, ale jest to układ z opóźnieniem, czyli stan zmieni się tylko i wyłącznie, jeżeli sygnał zegara jest jedynką. Tak jak możemy zobaczyć w tabeli, jeżeli zegar ma zero, czyli tutaj C, zawsze pozostaje stan poprzedni przerzutnika. Dopiero jeżeli sygnał zegara zmieni się na jedynkę, przerzutnik realizuje swoją funkcję. Przejdźmy do symulacji i sprawdźmy działanie układu. Jeżeli zmienię na stan wysoki, jak możemy zobaczyć, na wyjściu też otrzymujemy w następnym takcie zegara stan wysoki. Jeżeli zmienię na niski, na wyjściu dostajemy stan niski. I możemy tak przełączać i zawsze nastąpi przepisanie sygnału z wejścia na wyjście.